Garść informacji na temat płaskostopia u dzieci. Często płaska stopa wywołuje lęk wśród rodziców, jednak w zdecydowanej większości przypadków stopy rozwijają się adekwatnie do wieku dziecka. Jeśli do 10 roku życia stopa jest płaska, ale wiotka, to możemy to uznać jako wariant fizjologii. Z kolei jeśli w jakimkolwiek wieku deformacja ta wywołuje dolegliwości bólowe, stopa jest płaska na sztywno, bądź po 10 roku życia wciąż jest stopa płaska i wiotka, to należy myśleć o patologii. Przy badaniu fizykalnym warto rozebrać dziecko do bielizny i w całości ocenić układ kostny. W diagnostyce różnicowej należy wykluczyć skrócenie ścięgna Achillesa, badając zakres zgięcia grzbietowego stopy przy wyprostowanym kolanie. Podziel się w komentarzu, jakie masz doświadczenia z płaskostopiem, zarówno jako medyk i potencjalny pacjent. Pozdrawiam z Arłamowa. Cześć!